Minister środowiska zapowiada, że w drugim półroczu będzie gotowy do wprowadzenia dyrektywy plastikowej. Zakazuje ona sprzedaży niektórych plastikowych jednorazówek, a w Sejmie powstał zespół Zerwij z plastikiem, w którym posłowie na razie sami uczą się, jak pozbyć się plastiku. Zespół działa dopiero trzy miesiące, ale wygląda na jeden z najbardziej prężnych w Sejmie. Spotyka się w każdym sejmowym tygodniu i planuje akcje mające przekonać innych, że co za dużo plastiku to niezdrowo. Jedyny problem jest taki, że należą do niego tylko posłowie Platformy. Chociaż podobno jeden poseł PiS rozważa włączenie się w wojnę z jednorazówkami. Szefowa zespołu Agnieszka Pomaska wszędzie chodzi z plastikową butelką, którą napełnia wodą z kranu. Na pytanie, dlaczego plastikową, pokazuje oznaczenie na dnie, że to jest plastik wielokrotnego użytku bezpieczny dla zdrowia. Przyznaje jednak, że szkło to lepszy, chociaż cięższy wybór. Nosiłabym szklaną, ale mam tyle rzeczy w torebce, tłumaczy. Pomysł na zespół wziął się z artykułu opisującego eksperyment Gdańskiej Infrastruktury Wodociągowo-Kanalizacyjną. Dziewięć rodzin zgodziło się zerwać z uzależnieniem od plastiku. Odłożyli plastikowe torby na zakupy, butelki na wodę, nie kupowali produktów zawiniętych w folię. Detoks objął także kosmetyki i środki czystości. Osoby biorące udział w eksperymencie zaczęły produkować własne kosmetyki z komponentów kupionych w ekologicznych drogeriach. Gdańscy naukowcy, przeprowadzając badania po eksperymencie, stwierdzili, że uczestnicy pozbyli się z organizmów wielu zanieczyszczeń, między innymi substancji odpowiadających za zaburzenia hormonalne. Związki mogące zaburzać działanie układu hormonalnego znaleziono przede wszystkim w kurzu osadzającym się w mieszkaniach. Stężenie fenoli było większe w domach, gdzie wykorzystuje się więcej plastikowych elementów. Osoby, które jadły więcej żywności w puszkach i napojów w plastikowych butelkach, miały w organizmach większe stężenie bisfenolu A. Związek ten może być kancerogenny. Tu już nie chodzi tylko o zaśmiecanie planety.
Tu chodzi o zdrowie, tłumaczy Agnieszka Pomaska. Członkowie sejmowego zespołu Zerwij z plastikiem deklarują, że w swoich biurach poselskich już z plastikiem właściwie zerwali. My w Krakowie umówiliśmy się, że pijemy kranówkę, kupiliśmy syfon, to jest takie retro i fajnie wygląda. Inne napoje też mamy tylko w butelkach szklanych, chwali się Grzegorz Lipiec, poseł P O z Małopolski. Najlepiej oczywiście zacząć od siebie, czyli od Sejmu. Posłowie chcą zorganizować akcję, która będzie pokazywała, co oni sami zrobili, żeby używać mniej plastiku. Jest sezon grillowy, to może pokażmy ludziom te tekturowe talerzyki, może te z liści palmowych, drewniane sztućce, proponuje poseł Arkadiusz Myrcha. Zapowiadają też wnioski do marszałka Kuchcińskiego, aby wprowadzić niektóre sprawdzone w innych parlamentach rozwiązania. Parlament Europejski już zatwierdził dyrektywę, która ma wykluczyć z naszego życia dziesięć różnych rodzajów jednorazówek, patyczki higieniczne, plastikowe widelce, noże, łyżki, talerze, słomki, mieszadełka do napojów, patyczki do balonów, pojemniki do żywności i styropianowe kubeczki. Ograniczenie plastiku jest konieczne, tu nie ma żadnych wątpliwości, mówi Newsweekowi minister środowiska Henryk Kowalczyk, powinniśmy tak szybko ograniczać plastik jak się da. Mamy największy problem z jednorazówkami, które po prostu są porzucane w środowisku i bardzo trudno je selektywnie zbierać. Sądzę, że dwa lata to jest absolutnie wystarczający czas, żeby się pozbyć tych plastikowych jednorazówek. Minister zresztą deklaruje, że chce zrobić to wcześniej. Na razie sprawdza, czy udało nam się zerwać z plastikowymi torebkami i sam nie bardzo wierzy w dane, które spływają do ministerstwa. Szacunki były takie, że każdy Polak zużywa trzysta torebek rocznie, teraz dowiadujemy się, że to spadło do ośmiu torebek rocznie. To wydaje się niemożliwe, dziwi się minister środowiska, wydaje się, że jest jakaś dziura w systemie i raczej musimy go uszczelnić.
Rzeczywiście wydaje się, że zejście z trzystu do ośmiu torebek rocznie jest mało prawdopodobne, ale sposobów na to, żeby używać ich coraz mniej jest coraz więcej. Ja szyję woreczki na warzywa ze starych firanek, mówi Anna Samczyk z warszawskiego Bemowa. Wpadłam na te firanki tak przypadkiem, bo te woreczki na zakupy powinny być przezroczyste, żeby było widać, co tam jest. No co mam w domu przezroczyste? Stare firanki. Chodzę na zakupy też ze słoikami. Każdy mam zważony i do nich też pakuję różne rzeczy, żeby nie brać plastikowych opakowań. Na razie wszyscy się zgadzają, że konieczne będzie wprowadzenie kaucji na opakowania. Ministerstwo zapowiada, że wrócimy do starej praktyki skupów butelek. Rozważamy różne systemy kaucyjne, mówi minister Kowalczyk, i nie chodzi tylko o plastik, ale także o szkło, bo to też jest problem środowiskowy. Zaprezentujemy te pomysły w drugiej połowie roku, ale chodzi w ogóle o produkcję opakowań, bo zdecydowanie za dużo ich produkujemy. Chodzi o to, żeby producent wprowadzając na rynek opakowanie plastikowe albo wieloskładnikowe też ponosił część kosztów, które trzeba ponieść przy recyklingu. Pierwsze wrzutomaty na butelki i puszki stanęły w Wieluniu, Krasnobrodzie, Łukowicy, Sokołach i Tucznie. Minister Przedsiębiorczości i Technologii Jadwiga Emilewicz mówi nam, że to pionierski program na skalę Europy. Nawet w Skandynawii, podkreśla w rozmowie z Newsweekiem, nie mają takich automatów. A oni są przecież trendsetterami w sprawach środowiska. W zamian za wrzucane do automatów odpady mieszkańcy mieli dostawać punkty, a za nie na przykład dostać zniżkę na bilety do kina, muzeum czy na basen. Maszyn miało być w samym Wieluniu trzydzieści, stanęły dwie. Ja je kojarzę głównie z tym, że była z nimi masa problemów, mówi Newsweekowi wiceburmistrz Wielunia, Joanna Skotnicka. Cały czas albo ktoś coś źle nacisnął, albo firma je zabierała do naprawy, albo, żeby pokazać na jakichś targach, więc głównie ich nie było. Jeden stał w kinie, żeby wieczorami ludzie tam wrzucali, a drugi tutaj w urzędzie. Zabieraliśmy worki z plastikiem z nich, ale czy to coś zmieniło, to nie mogę powiedzieć.